Cześć! Mamy 2019 rok. Z tej okazji wszystkim wszystkiego najlepszego. Dużo mocy, energii i czasu na obserwację UFO. Film, który przed chwilą widzieliśmy, to jest tylko fragment, do którego jeszcze wrócimy. Tymczasem dobre wieści. Nasze grono obserwatorów UFO, terenowych aktywistów poszerza się i powstają takie oddolne inicjatywy jak UFO Alarm Północna Wielkopolska. Dzięki takim ludziom możemy dotrzeć do jeszcze większej ilości informacji. To jest bardzo cenne. I właśnie dzisiaj będziemy opowiadać o obserwacjach z północnej Wielkopolski.
Bardzo ciekawym miejscem okazują się być okolice Piły i Chodzieży. Pierwsze doniesienia mamy tutaj z lat 80., gdzie w rejonie zachodnim Chodzieży, koło Leśnicy Trojanki, gdzie są stawy hodowlane, często widziane było UFO, które nadlatywało tutaj z terenów leśnych.
Tu jest ta wioska Oleśnica, tak?
To jest tutaj.
Tak, to jest Oleśnica.
Mhm.
A osada Trojanka to jest w tamtą stronę za stawem, nie?
O, za dużo nie widać.
No i tutaj właśnie tutaj przez ten staw przechodziły słupy.
Mhm. Tak.
We wodzie stały słupy energetyczne, tak, tak.
Z prądem takie energetyczne.
I właśnie nad tymi słupami, nad tą linią, tak jak ojciec opowiadał, że to coś zawisło.
Mhm.
I z tych słupów wystrzeliło w górę, odbiło się.
Mhm. Od razu poleciało do góry, tak?
Tak, tak, i znikło.
Momentalnie.
No.
Na mapce satelitarnej widzimy, że jest tu bardzo dużo obszarów leśnych i jest to miejsce dość odludne. Jednak ludzie, którzy tam przebywają, widzieli UFO już wielokrotnie i w zasadzie wyglądało ono bardzo podobnie zawsze. Było to czerwone światło, które nadlatywało z nad lasu i często było w interakcji z ludźmi, którzy je obserwowali.
Chcieliście to zobaczyć?
No chcieli zobaczyć, co go tam goniło. No przecież skąd my wiedzieli, on wpadł to szybko do nas i cały z tego mówi, że UFO go goni. No to my wyszli, ale to już było takie... O, faktycznie, mówi mi, czerwona kula nad tamtym stawem jest, no.
Mhm.
Mówi, to mnie goniło, mówi, no.
Z daleka obiekt wyglądał zawsze jak czerwona kula, ale czasami przyleciał nawet na odległość 100 metrów. Wtedy obiekt wyglądał mniej więcej tak. Był dyskoidalny oraz miał światła na obrzeżu, które oświetlały nawet teren tutaj podłoża. Świadków obserwacji tego UFO jest wielu, ale czasami są to ci sami świadkowie, którzy już kilka lat wcześniej widzieli takie obiekty.
Sprawa nie kończy się tylko na dawnych obserwacjach. Właściwie jest cały czas aktualna. Dopiero co, w listopadzie 2018 roku pojawił się artykuł w miejscowej gazecie Chodzież Nasze Miasto. W artykule możemy przeczytać, że do gazety zgłosił się świadek, który przez 20 minut drogi z Piły do Chodzieży obserwował ze swojego samochodu ciekawy, duży obiekt, który towarzyszył mu w trakcie drogi.
Postanowiliśmy to sprawdzić i spotkaliśmy się ze świadkiem, który bardzo szczegółowo opisał nam, jak ten obiekt wyglądał. Ponieważ praktycznie na całej tej trasie obserwował ten obiekt, który poruszał się prawie z taką samą prędkością jak samochód, a na końcu zbliżył się na około 200 metrów od samochodu, mógł bardzo dobrze zobaczyć i opisać nam wygląd tego obiektu.
Tutaj sprawy robią się jeszcze ciekawsze. Świadek nie był pewny, czy to, co widzi, to jest jeden duży, trójkątny obiekt, czy właściwie trzy obiekty lecące w takiej specyficznej formacji. Tymczasem, dzięki czujności naszych widzów, dostaliśmy nagranie, które wykonano w Rogoźnie, to jest zaledwie 30 km od Chodzieży. 8 grudnia grupa ludzi nad jeziorem obserwowała obiekt, który z jednego spójnego, jasnego światła rozdziela się na formację taką, jak tutaj widzimy, do złudzenia podobną do tej opisywanej przez świadka z Piły.
Jak teraz się nagrywa, ty.
Okazuje się, że nagrań z tego regionu z potencjalnymi obiektami UFO na YouTube jest więcej. Z samego Rogoźna przed 9 lat. Film pokazujący przelot czerwonego obiektu nad miastem. Wiele osób powie, że to chiński lampion i być może mają rację. Trzcianka. Miejscowość na zachód od Chodzieży. Tutaj podobna sytuacja. Dwa czerwone punkty przemieszczają się na niebie. Część osób myśli, że to UFO, część, że chińskie lampiony. My wiemy jedno. To nagranie bardzo przypomina nam najnowszy materiał badawczy, który dotarł do nas na skrzynkę UFO Alarm. Mówimy o nagraniu z miejscowości Wałcz. Nagraniu, którego fragment puszczaliśmy na początku tego odcinka. Wałcz jest miejscowością, która leży nieopodal Piły, Trzcianki i Chodzieży. Przypadek? Naszym zdaniem obiekty uchwycone na tym nagraniu nie są chińskimi lampionami. Być może jest to jakiś rodzaj wojskowych dronów czy innych maszyn, o których nie wiemy. A być może są to właśnie takie czerwone obiekty UFO, które nawiedzają Chodzież i Oleśnicę. Wiemy jedno na pewno. Temat tych regionów nie jest zamknięty. Będziemy tam wracać, będziemy jechać do Chodzieży, Oleśnicy, będziemy badać ten teren, ponieważ naszym zdaniem jest to miejsce, którym wyjątkowo interesuje się UFO. To jest miejsce dla UFO Alarm.